Hej widzę, w dzisiejszym odcinku gramy z Mateuszem. Mówiłem, że dzisiaj będę jeszcze tekstował EGGSONa. A więc biegamy tu i kupujemy EGGSONa. Bo kod Easter 2025. Z dużych liter wszystko. Napiszcie sobie kod. Tak, mam EGGSONa. Ty! To jest taki typowy starter. On ma wszystko na 3 gwiazdki. Mam. Dobra, mamy wreszcie pierwszego. Ten kod jest nieprawidłowy kod, to jest prawidłowy z Wikipedii. A jak napisałeś? Pytam się go, jak napisał. To kod. Jak? Bez spacji. Bez spacji, ja. No to wam tu podałem, tak wygląda ten kod. Czekajcie, pokażę wam. O, tu macie napis Easter 2025. No. Widzisz? Tak się oto słucha ludzi. A, B, C, 2. A, B, C, 2. Long. Long. O! Bo chciałem sobie sprawdzić na Wikipedii jest. O, w ogóle odblokowałem Twisted Coca. Mamy Twisted Coca i Twisted EGGSONa. Pep, can you this Can you pep, can you distract? Go. I idziemy. Nie chcę, jakiś typo nie zdążył, ale mnie ten typo nie obchodzi. Grunt, że ja i ten. Jezu, no wiecie kto. Jesteśmy. A więc dobra, teraz zbieram na królika. Film z testowania niego, nie wiem, kiedy się pojawi. Pewnie... Może w czwartek? Pewnie wtedy pojawi się film z testowania królika. No chyba, że szybciej przetestujemy tego motyla. Wreszcie mamy EGGSONa, Boże święty. Distract, jest. Jest. Wreszcie ktoś, kto chce distraktować, bo widzę, mieliśmy tyle teamów, że tyle teamów, którzy nie chcieli distraktować, tyle osób, których tam nikt nie distraktował i ginęliśmy przez studlesy, bo chyba dzisiaj nie ma jednak Deja na tego króliczka czekoladowego, <laughs> tylko jest iPad Kid Day, bo wszędzie tylko te iPad Kid ciągle. Że będzie dwóch distraktorów, po prostu się nie kłóćcie. Ale fajnie. Ej, dobra. Nawet nie jest, nie, nawet nie są... O matko jedyna. Dobrze, distraktujesz. Nawet to on ma jakieś ability? Nie wiedziałem. Okej. Na pewno jak odblokuję inną postać, to nim jakoś dużo nie będę grał, tylko po to, aby zdobyć na nim mastery. Po to też pewnie na nim będę grał. Okej. Nie. Okej. Winda.
Psst. Idę do windy. Jezus Maria, jak to śmiesznie wygląda. No nie wiem, co to jest za Active Toons Passive Ability. 18 times. Ja nawet nie wiem, jakie on ma tu Toons Ability, ale chociaż mam EGGSONa. Czyli pierwszy tun. Czyli będę na pewno miał już po Wielkanocy jakąś pamiątkę. Może zdobędę na pewno, może uda mi się zrobić ten cały sklep. Oby mi się udało. Teraz jak zauważyłem, to te wszystkie nowe postacie, nowsze, od Louiego, Jata i ten mają, że pick up research capsules. Roger ma, bo on kocha te kapsułki. Koni nie ma, bo może tam wymyślili dla niej jeszcze jakieś sensowniejsze, ale Louiemu już musieli dodać. Pewnie te, zakładam, że świąteczne tuny też tak miały. Band! No i... Chciałem napisać band, że jest bandaż, ale już go nie ma. Jeśli to oglądasz ten... Nie wiem, jak do ciebie zamówić. Będę gdzieś na ciebie mówił. Peble, kurduper, Mateusz. Jeśli to oglądasz Mateusz Peble lub ktoś tam, to... Co to jest? To wiedz, że to nie ja zabrałem ten bandaż, choć ty pewnie nawet nie wiesz, że tam jest bandaż. No tak, niestety pewnie ty tam nie wiesz, że tam był bandaż. A ja od razu widzę, że na tym to się chyba mi szybciej zdobywa tamte. Jesus Christ! Co to jest? A to tak kokoa. Kokoa. Kokoa pisze ludziom, że jest kokoa. Jak to dziwnie wygląda. Nie no, ci distraktorzy to tu mają. Nie wiem, co w głowie. Ten distraktuje, ten trzeci distraktor koło nich biega. Drugi distraktor luje. O matko jedyna cisza. Patrz na to. Cry baby, cry baby. Nie. Dawaj. I ucieczka. Co? Co to za fart? No i... Co? Co to była za mina? Ja nie mogę. Kapibara, siema kapa. Siema kapibara. Jak tam ci twoje kapibarowe życie? Fajnie tam w tym kapibara? Czy nie? Nie fajnie chyba. Tak coś myślę, że nie fajnie. Bo w sumie czemu miałoby być ci fajnie?
Bo w kapibarowym życiu nikt nie lubi kapibar. <laughs> Co? Okej, to było bardzo sus, co ja właśnie powiedziałem. Nie wiem, czemu nawet nie zagłosowałem. Bo gadam moje filozofie, okej? Ja tu gadam filozofię, a więc wy nie możecie nic do mnie mówić, bo ja tu gadam filozofię. Filozofios. Rozumiecie? Ja tu gadam filozofię, a ty dzisiaj strzyżesz owce. Albo ich nie strzyżesz, nie wiem, bo po prostu są kadziny, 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 kadziny. No. Ja tu stawiam koralowca, a ty dzisiaj strzyżesz owce, omaga, poko. Un poco loco. A jeśli chcecie więcej odcinków, jak stoję, zostawcie szybką łapę w górę i suba, bo awkujemy. Nie, no żartuję. Czy mi się wydaje, że to wygląda jakby, że te twistedy dają teraz fory tym easterowym tunom? Bo mi na tym EGGSONie się gra o wiele lepiej niż na jacie. Nie wiem nawet dlaczego. Jakby ten EGGSON to by był jakiś geniusz. Może to jest geniusz. A, się zastanawiam, czy mam więcej staminy. EGGSON! Jak miło. Że EGGSON przyszedł do nas, ten Twisted. No ja myślę, że tego króliczka następną postacią, jaką będzie, to będzie ten króliczek. O, tutaj. GT. Co? Moje pasyw to na BT to to, że walę blaską w maszynę? Naprawdę? I co się dzieje? Twistedy się zatrzymują? Dobrze, że dostaję te...
Jestem. O nie, on ma tylko jedno serce. Co ci się stało? Dawaj, to kupujemy. Dobra, przejdziemy do piątej podłogi, bo na piątej podłodze jest Easter mapa. A więc musimy ją zobaczyć. A mam nadzieję, że wam odcinek się spodoba i jak zwykle zostawicie suba. Znaczy, jak nie zwykle, bo wy nie zostawiacie subów. No przyznajcie, czy wy kiedyś zostawiliście suba pod moim filmem, kiedy ja was o to prosiłem? No z proszenia to wy nie zostawiliście. Pewnie większość z was to zostawiło pod filmem z DANDY'S World albo pod filmem z Amirem, bo Amir wtedy był popularny i dużo Polaków do mnie dołączyło. Jak Amir był popularny. No dołączyło do mnie tam 50. No ale to ludzie, to było wtedy dla mnie dużo, no nie oszukujmy się i wy wiecie, ile ja wtedy miałem subów. Miałem z 2 suby. I dla mnie 50 to było dużo. No, na początku każdej kariery dla każdego 50 to było dużo. Teraz to może nie. Znowu EGGSON. Panie Eggsonie. W ogóle powinni dodać coś takiego, że jak gra się tym tunem, to dostaje się 2% researchu do niego. Bo ten tun chyba powinien wiedzieć, kim on jest. Uciekam. Dobra, jest. I teraz sprawdzimy, czy zdoła... Ech. Tak! Moje Toon Ability! Czy to dosłownie jest moje Toon Ability, że walę laską w maszynę? Chcecie mi to powiedzieć? Czy to jest moje Toon Ability? Mam nadzieję, że nie. Będę trzeba przeczytać, bo... GT. Myślę, że po Easter Update'cie też odblokujemy sobie glistankę. Bo mam plany. Co jest? You got some buckets. Będę, no bym był pierwsza, jestem czwarty. Czyli prawie ostatni.
Kapibara ma jedno życie. Na wytrzymałość. Wszyscy głosują na wytrzymałość. Znaczy jeszcze tak nie zagłosował. Oj, zagłosował. Roger. You keeping company distractor. What? To są dwóch takich samych Rogerów i dwóch takich samych Exxonów. Easter mapa. Czy ja tam widziałem kogoś? Mam nadzieję, że to nie był iPad Kid. To jest iPad Kid! Jezus Maria, tylko nie to! Tylko nie iPad Kid, ja przez niego mam koszmary. Tylko nie iPad Kid, proszę. Nie muszę zwiedzić tą mapę. Szkoda, że do roleplaya nie dodali. Okej. Co jest na tej mapie? Dzięki za EGGSONa. Nie będę mówił, jaka jest teraz moja reakcja na EGGSONa, bo kolejny raz go widzę. O, okej. Dobra, łatwo się to już robi, chłopie. Chłopie, ja szybko odblokuję tego króliczka. O, tego króliczka. Okej. Dobra. No i tu no BT. Okej, tam jest EGGSON i Toodles. A ja tu robię sobie maszynkę na spokojnie. Na spokojnie, nie śpieszmy się. Nie śpieszymy, szmy się. O, ja gadam. Za dużo brainrotów. A wiecie, dlaczego Toodles ma taki rozwalony łeb jako Twisted? Za dużo skibidi toiletów. I Slay. No to jest wszystko wina brainrota. Gdyby nie to, to może Toodles byłby dalej normalny.
Bandaż! O chłopie, ile ludzi się na to rzuciło. No, widać, że wszyscy sobie uleczyli żyćka. Chyba, a nie, ten sobie nie uleczył, bo miał chyba już 3. Nie wiem, nie pamiętam. Oby teraz było ta Easter mapa, ja chcę ją znowu. Fajna jest. Myślałem, że będzie gorsza. Myślałem, że w ogóle Easter Update będzie gorszy od świątecznego, ale nie wiem, czy nawet nie jest fajniejszy, bo nie grałem w Easter Update. No i każdy chcieć, każdy może chcieć, ale nigdy tego nie dostanie. No. Nie no, żartuję, tak naprawdę możesz dostać, tylko... Jezus. Tylko trzeba się bardzo natrudzić. A w DANDY'S World to nigdy nie wiadomo. Jak chcesz jakąś mapę, to i pewnie nie dostaniesz, bo nigdy nie wiadomo, jaka mapa może ci się trafić. Ja już widziałem mapę Shelly. Mapa Shelly jest fajnie zrobiona. A, niech to nie działa. Bo tam są jajka dawać. No widzicie? S się to robi, już łatwo. Więc jak mówię, pewnie jako pierwszego będę chciał mieć skina do Louiego. Później do Aty. Na pewno do EGGSONa też go kupię. Może do Aty na sam koniec tego skinka, bo w sumie mam już jednego skinka do Aty. Jaty. Boże. Ostatnio go na film, no to było takie dawne. I przyzwyczaiłem się do mówienia Ata. Ale się to mówi Jata, Jezus ma. O, biegniesz. No. Muszka. Kiedy będzie koka? Nie wiem. Już raz był. Muszę coś sprawdzić, czy ten. Czy Gob w ogóle ma rozmowę z którąś z tych postaci? Gob, Gob, Gob. Brak interakcji z tym, ale ma chyba interakcję z Rogerem, ja to widziałem. No ma, ale chyba więcej procent jest na wylosowanie tej interakcji, którą my już odgrywamy drugi raz. Okej, dzięki za basket.
O, dzięki za drugi basket. Co jest? Med! No ty! Ty sobie ze mnie chyba i... Ja psie. Ale się teraz ludzie na niego wkurzą. Uciekam! Co jest? Mnie tam nie było! Jezus Christ, Jeezy. Gigi. Gigi mnie widzi, Gigi mnie widzi. Gigi mnie widzi, a ja uciekam. Już mnie jednak nie widzi. No nie, no! To mi skończył maszynę, no! Maluszki małe. Przyznać się, kto mi skończył maszynę. To pewnie byłeś ty. Wait, wait, wait. Myślałem, że ten tu będzie wolny, a to jest taki typowy starter. Ile masz tych kubełków? Ile masz tych kubełków? Jezu, no nie, no i dostałem... Ile masz tych kubełków? Ile masz tych kubełków? Nie wiem, czemu napisałem to z dużych. Nie! Nie! Co ja włączyłem? Tylko nie to. Czy ja już to wyłączyłem? Proszę. Dobrze. Jezus Maria, bo ja mam... Ja znam jakąś komplikację klawiszy, którą czasami niestety klikam i to się odpala, że się ruszać nie mogę. Przegrałem tak już 50 razy. Już jesteśmy na piętrze 7. Brakuje tylko Goba. No, a, Gob umarł. No i kto teraz będzie distraktować? Nie, nie to! Co ja zrobiłem? Ja chciałem to kupić. Cry baby, cry baby. You should be cry baby. Cry baby, miau, miau, miau.
Ach, robimy cry baby miau, miau, miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Dobra, lepiej się przymknę, bo to źle brzmi. Jak moja nazwa na YouTubie. Miau, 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 mi. Miau, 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 mi. Miau, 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 mi. <laughs> Co ja robię? W ogóle teraz się skapnąłem, że już tyle rzeczy zrobiłem na moim masterze. A to jest dopiero jedna runda. Ucieczka! Nie. Dobra jajka. A, dobra jajka. Do każdej maszyny tak zrobię. Ja. Passive to ability zrobione. Ósmy raz. Pomocy, nie. To raczej czy... No, Mateusz przeżył. No tak, kampiąc. Okej, widzę, to będzie koniec testowania EGGSONa. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Do zobaczenia. Pa, pa!